Jo, siemaneczko, widzowie. To kolejny vlożek. Wiecie, czy nie wiecie, wrzuciłem na swój kanał trailer, gdzie gramy w Blocks and Jump. To wam tak dam. Bo nie wiem, czy wy możecie tą muzykę ogólnie tak słyszeć. No i dzisiaj taki ale krótki odcineczek. No powiem wam o grze. Ale to już odcinek z osobą, który pojawi się na kanale. Gościem specjalny będzie Igor lub mój kolega. No, jacyś moi koledzy. I teraz zagrajmy, pobawmy się świetnie. Będą świetne odcinki, ponieważ mam tyle odcinków zaplanowane, widzowie. Z G T A. Nie wiem, nie? Na pewno będą dwie serie. I też wstąpi do serii G T A Życie Policjanta i Kulturysty. Też wstąpi taki odcineczek. Takie szybkie info. No i ukończmy parkour. I chyba ja kończę, bo co wiem, mam bardzo dużo przede mną. Jutro jakiś szybciej odcineczek, bo mam mało lekcji w szkole, więc bo dobra, widzimy się, jak ukończę parkour i wam powiem, jaka jest nagroda. I po ukończeniu giniemy i dostaniemy tam pięćset chyba tych końców jump levelu. No i skaczecie, zwłaszcza się wam o pięć ten jump level. I tu macie za te, te trailsy, to chyba dają tam dużo rzeczy. No to jest za mało w to gram, o możecie to kupić. To fajne. Dzięki temu możecie wkurzać graczy. Skupię taką moczeńczową, bo ja mam. Nie tracicie chyba coinów, nie wiem. Kończmy to proste obby. Chyba że mnie będą pchać.
Dla was się to ukończy, widzowie. I to ile kończymy odcineczek. Się staram w miarę krótkie, żeby zaoszczędzić czas, bo szykuję dla was fajne daily. Więc no, no dobra, nie ukończymy tego. Ale ja was żegnam, trzymajcie się i po.